Powiedziało się A, trzeba też powiedzieć B. Dzisiaj zajmę się drugim filmem Franka Darabonta na podstawie opowiadania Stephena Kinga, a będą to Skazani na Shawshank. Legenda kina, klasyka klasyki, numer 1 wśród użytkowników Filmwebu w rankingu na najlepsze filmy w historii. Może zacznę od tego, że trochę bym z tym może nie popolemizował na poważnie, bo ten film rzeczywiście jest wybitny, ale osobiście ja znam kilka lub kilkanaście filmów w mojej opinii lepszych od tego, ale tutaj zawsze następuje dyskusja o preferowany gust. Mi się wydaje, że ta pierwsza pozycja w tym rankingu to w dużej mierze jest to, że za tym filmem, za pomysłem na ten film stoi jeden z najbardziej poczytnych autorów literackich obecnie na świecie, czyli Stephen King. Potężne nakłady wydanych książek. Nie wiadomo ilu tak naprawdę ludzi na świecie przeczytało czy jego opowiadania, czy jego powieści. Ta liczba jest na pewno bardzo duża. Więc mi się wydaje, że tutaj autor opowiadania ma pierwszeństwo. W tym, że akurat ten film jest na pierwszym miejscu w tym rankingu, a nie żaden inny. To samo na przykład podobny odbiór moim zdaniem, dlatego, że autorem opowiadania czy tam powieści jest King, ma film Lśnienie. Nie wiem, który on jest w rankingu, ale też bardzo duża część ludzi oddaje temu filmowi hołd. Moim zdaniem jednak trochę na wyrost, ale to jest inna kwestia trochę. Kwestia na inną rozmowę. W każdym bądź razie Skazani na Shawshank to film z 1994 roku, czyli tak jak powiedziałem przy swoim pierwszym filmiku o Leonie Zawodowcu, z roku absolutnie magicznego dla kinematografii. Ilość wybitnych filmów, która powstała w tym roku, w tamtym roku, no jest naprawdę spora. Już tu przy Leonie wymieniałem parę tych filmów. Wśród nich właśnie byli Skazani na Shawshank. Coś jest w tym roczniku 1994, że w tamtym roku wydano aż tyle dobrych, bardzo dobrych czy wybitnych tytułów. Teraz jeszcze mogę na przykład wspomnieć o takim filmie jak Wywiad z wampirem. Tak, też jest z 1994 roku. Kariera filmowa Jima Carreya tak naprawdę się zaczęła w 1994 roku, bo wypuszczono 3 produkcje z nim w roli głównej, a były to dla mnie klasyki komediowe. Ace Ventura, Maska I głupi, i głupszy. Także to po prostu 94 rok coś w sobie ma nadzwyczajnego. I teraz o samych Skazanych na Shawshank. W rolach głównych występują tutaj Tim Robbins i Morgan Freeman. Tim Robbins to Andy Dufresne, niesłusznie skazany za morderstwo swojej żony i jej kochanka. Ląduje w więzieniu Shawshank na dożywocie, a Morgan Freeman to facet o ksywie Red i w tym więzieniu zaprzyjaźni się z naszym Andym. Red odbywa tam karę za swoje przestępstwo. Co jakiś czas zwolnienie warunkowe jest oddalane. Red coraz bardziej przyzwyczaja się do tego więzienia. Ogólnie są tutaj naprawdę nieraz bardzo mądre sekwencje, jeśli chodzi o teksty. Właśnie Red wypowiada taki, że najpierw tych murów nie znosisz, potem się przyzwyczajasz, a później nie możesz bez nich żyć. Jest to naprawdę w tym aspekcie wolność, jej brak, życie po więzieniu, ewentualnie po wypuszczeniu z więzienia. Jeśli chodzi o to, to naprawdę jest to film do przemyśleń i wartościowy pod tym względem. Od strony reżyserskiej jest bardzo przyzwoicie opowiedziany, ale najlepszą robotę moim zdaniem tu robią dwie rzeczy, czyli zdjęcia i muzyka. Zdjęcia Rogera Deakinsa, tak jak to w jego przypadku bywa, to mistrzostwo świata. Na początku nawet sobie nie zdawałem sprawy, że do tego filmu już w 1994 roku robił zdjęcia Deakins, a jednak też to było zaskoczenie, bo do Zielonej Mili on zdjęć nie robił. A też tam byli ludzie, a też tam był człowiek, który odpowiadał za ten film, czyli Frank Darabont, a muzykę robił Thomas Newman, tak jak i w tym filmie. No i w tym filmie absolutnie zasłużona też nominacja do Oscara. Niestety jak na razie ten kompozytor się Oscara nie doczekał, co też mnie zaskoczyło. Ma już kilkanaście nominacji, Oscara dalej brak. Ale to są Oscary. Geniuszu nie zatrą danego twórcy, ale pod tym względem nieraz denerwują. Właśnie, że geniusze czasami nie otrzymują statuetek, a otrzymują je ludzie, którym się raz coś szczęśliwie przytrafi, wyjdzie mi jakaś ścieżka dźwiękowa, jeśli chodzi o kompozytora, czy film, jeśli chodzi o reżysera. No tak już bywa. Także pod względem reżyserskim, operatorskim, reżyserskim jest ok, a operatorskim i muzycznym jest rewelacyjnie. A propos samej historii, takich kilka moich przemyśleń, to pierwsze to jest takie, że trochę mnie zastanawia ten wstęp do tego filmu. Te pierwsze powiedzmy 5-10 minut, kiedy jest proces Andy'ego. Nie ma tam, znaczy troszeczkę drażni mnie, troszeczkę mówię, że nie chcę ujmować nic temu filmowi i wybaczam to tomu, ale troszeczkę drażni mnie, że Po tym procesie jest takie prześlizgnięcie się. Tam nie ma praktycznie chyba w ogóle żadnej obrony Andy'ego. W sensie nie ma żadnego adwokata chyba, albo ma, ale nie wypada żadnych kwestii, albo on sam jest swoim obrońcą i po prostu zostaje tak skazany. To jest po prostu pokazane jako sam fakt. Nie znamy w ogóle jakiegoś śledztwa, czy było, czy coś śledztwo wykazało, czy były jakieś wątpliwości. Nie, po prostu zostaje skazany i tyle. To jest takie trochę uproszczenie dla mnie i troszeczkę mnie to drażni. A też film musiałby być dłuższy, gdyby trochę więcej temu poświęcił reżyser czasu. Andy oczywiście w tym filmie jest bankierem, więc wykorzystuje swoje możliwości, wykorzystuje swoje umiejętności już w więzieniu. No i tutaj historia jest wręcz nie do uwierzenia. Zeznania podatkowe strażników wypełnia, dają mu do wypełnienia, załatwia im różne rzeczy papierkowe, jakieś pozwolenia, jakieś fundusze powiernicze. Z jednej strony jest to niesamowite, niesamowicie się to ogląda, a z drugiej strony jakby tak człowiek sobie pomyślał, w więzieniu takie numery, no nie wiem. Ale jest to taka aura zawieszenia po prostu logicznego myślenia. Mi się wydaje, że to w realnym życiu to by po prostu nie przeszło. Może się mylę, ale tego to już nie wiem. W każdym bądź razie Andy tam zyskuje pozycję i pojawia się ktoś, kto może mu pomóc w ewentualnym wyjściu na wolność, ale przede wszystkim naczelnik Norton nie chce wypuścić naszego głównego bohatera za wszelką cenę ze swoich łap. No i to powoduje, że mamy do czynienia z śmiercią jednego z więźniów. Także strażnicy tutaj w odróżnieniu do Zielonej Mili nie patyczkują się i są właśnie, tak jak mówię, nieraz są gorsi od samych tych przestępców. To jest właśnie jeden z tych filmów, gdzie tak jest. Może to nie jest aż tak jak w filmie Osadzony z Stallonem, gdzie tam postać Donalda Sutherlanda po prostu to był taki Norton razy dwa. Pod koniec filmu okazuje się, że Andy przez kilkanaście lat swojej odsiadki za pomocą młoteczka zrobił przejście w ścianie zasłoniętym plakatem Rity Hayworth, co jest też kolejnym mindfuckiem, jeśli chodzi o logiczne przeanalizowanie tego. Każdego dnia mógł zostać nakryty, ale widz tego nie wie do końca przez prawie cały seans, dopiero właśnie pod koniec się dowiadujemy. Udaje mu się uciec. Na scena ucieczki to jest już ikona kina i poza Tima Robbinsa do plakatu filmowego. No jest to tak, jak właśnie mówię, ale tutaj najbardziej w tym, że ta scena wygląda tak, a nie inaczej, największy udział jest właśnie operatora, autora muzyki i samego reżysera. No tutaj Darabont tym filmem pokazuje po prostu swoją wielką klasę. Już to przy Zielonej Mili mówiłem, ale oby jeszcze nakręcił co najmniej w połowie tak dobre filmy jak te dwa. Zielona Mila i Skazani na Shawshank. I wtedy będzie naprawdę dobrze.
Także dzisiaj o tym klasyku klasyków to tyle. Do usłyszenia w następnym materiale. Hej!
Andy crawled to freedom through 500 yards of shit-smelling foulness I can't even imagine. Or maybe I just don't want to. 500 yards. That's the length of 5 football fields. Just shy of half a mile.